Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku przedstawiam poradnik, jak pobrać Rise 6.1 beta. I to tak, na początku wchodzicie na Discorda, link w opisie, dajecie tam suba, lajka, komentarz, wysyłacie go na kanał screeny, lajka, suba i komentarz, my was weryfikujemy. Wchodzicie potem na kanał Kraki i pobieracie tego Rise'a. Tam będziecie mieli link ten tutaj, bo go teraz nie widzicie, ale będzie on właśnie tam zamieszczony na tym kanale, ale na 10 lajków. I też na Discordzie będzie zorganizowany konkurs na 50 zł PaySafeCard z okazji 400 subskrypcji, jak tylko je wbijecie. Teraz na ekranie wam się wyświetla, ile mamy. I to tyle. A więc tak, pobieramy na początku naszego Rise'a. Ja już go pobrałem, więc nie będę pobierał. Wychodzimy. I ja sobie takie miejsce zrobiłem na to, bo tutaj macie wiórę na resztę plików, żebyście ich nie widzieli. Wchodzimy w to i tutaj już nie trzeba, jak w poprzednich poradnikach, wyłączać antywirusa, więc to jest mega spoko. No i tak, wchodzimy w ten pliczek. Klikamy start. Czekamy, czekamy. I nam się, no dosyć szybko to odpala. Poczekajcie. Ok. Klikamy po prostu login. Jak widzicie, jeszcze nam taka wiadomość wyskoczyła. Poczekaj, ja czekam, aż wam wyłapię Rise'a. Ok, to tak, tutaj mamy, tak jak widzicie, no Alt Managera, możemy premkę podłączyć, cracka, Game Pass, nie wiem, o co chodzi z Game Passem, ale z tego co, nie wiem, nie jestem pewny, ale chyba premki nie działają na tego Rise'a, ale nie będę sprawdzał. Znaczy, co chcemy, nie login, ale możemy też tam add. Ja już wam pokazuję, co to jest add. Add to jest, że dodaję wam tutaj, już zapisuję tego, nie? Zapisuję wam ten nick. Random, no to jakieś niki. No coś nie działa. Pewnie bym musiał zastosować jeszcze raz grę. I tak. Tutaj mamy single player. <clears throat> Tutaj mamy multiplayer i tutaj mamy wszystkie wersje do 1.20, od 1.7.2 do 1.20. Ale Rise jest głównie chyba używany na 1.8. I nie, możemy wejść sobie na jakieś Mineplay może. I jak widzicie, wszystko działa. Więc to było na tyle. Tak jak mówię, na 10 lajków będzie pobranie na Discordzie. I to ile? To tyle. Siema.